Jeżeli już powołujemy tą radę, pomyślmy, panie burmistrzu, tą straż miejską, pomyślmy, panie burmistrzu, żeby ten rynek nasz jest piękny, mądrze zagospodarować, a do tego będzie służyło też, żeby tam był porządek i znajdziemy trochę środków. Proszę państwa, w Busku są takie karty postojowe. Można kupić w kiosku złoty pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy. Tam zarabiają z tego małego ryneczku dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie, rocznie ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy. U nas jest dużo większy, piękny rynek, jest masa samochodów. My potrzebujemy środków na różne naprawy chodnika, na cokolwiek, nawet na tą straż miejską. I dołóżmy tą złotówkę. Przecież wszędzie jedziemy, wszędzie od nas biorą. I nie potrzeba tam specjalnej straży, bo to się kupuje w kiosku, przejdzie ten strażnik, czy emeryt tam jest i zobaczy, jest włożone, zakreślone i wszystko w porządku.
Z uwagą wysłuchałem wystąpienia pana burmistrza. Bardzo się cieszę, że budżet dwa tysiące jedenastego roku udało się zrealizować. Natomiast myślę, że każdy z Państwa usłyszał też, jakie trudności niesie ze sobą realizacja tego budżetu, przed jakimi trudnościami stajemy, czy stanie pan burmistrz przy konstruowaniu budżetu na rok dwa tysiące trzynasty. Doskonale Państwo wiecie, pan burmistrz, że rząd nakłada coraz to nowsze zadania na samorząd, a niestety nie daje takich środków, takich pieniędzy, jakie trzeba. To dotyka na przykład oświaty, doskonale o tym wiemy, niż demograficzny, brak subwencji zmusza burmistrza do oszczędności. No oczywiście ja to rozumiem, nie ma innego wyjścia, ale trzeba pamiętać o tym, że panie burmistrzu, przy zwalnianiu nauczycieli niektórym nauczycielom trzeba dać odprawę z artykułu dwudziestego, więc to generuje też koszty. Dodatkowo nauczyciele, którzy zostają w szkołach, mają gołe etaty, w związku z tym znowu artykuł trzydziesty trzeba będzie dołożyć te, jak byśmy to nazwali, darmowe pieniądze, żeby wyrównać stawki takie, jak wynikają z karty nauczyciela. To wszystko niestety kosztuje i stąd y, moja obawa. Ja y, nie jestem y, przeciwnikiem samej Straży Miejskiej, bo być może jest to dobre rozwiązanie. Natomiast y, uważam, że przed nami jest cała masa różnych wydatków, na które musimy znaleźć pieniądze i tego nie unikniemy. Musimy. Tworząc Straż Miejską, będziemy musieli zapewnić na kolejne lata w budżecie środki, ponieważ tak jak pan burmistrz powiedział, to nie jest straż, która ma przynosić dochód, a więc będzie to instytucja, którą my musimy dotować. Z naszych pieniędzy, czyli z pieniędzy podatników. I panie burmistrzu, wielokrotnie tutaj w wypowiedzi, czy na wspólnym posiedzeniu, czy też dzisiaj na sesji wspomniał pan przykład Połańca. Połaniec jest bogatszą gminą, nie ma straży miejskiej. Świetna sprawa, zrobili sobie monitoring, mają centrum, przestępczość czy wykroczenia spadły. I może warto by było, panie burmistrzu, tą drogą iść, sprawdzić, czy ten system się może u nas sprawdzi, a jeżeli nie, no to wtedy będziemy rozmawiać na temat Straży Miejskiej. To tylko taki, taka.
Wyrażam opinię, że Straż Miejska, ja nie mam nic przeciwko Straży Miejskiej, ja mam przeciwko, że ten czas jest niewłaściwy. Czas niewłaściwy, czas, w którym powiedziałem, jest dużo rozgoryczenia w środowiskach, gdzie muszą być cięcia, gdzie, mówię, pielęgniarki potraciły po jednej czwartej etatu, nauczyciele młodzi, między innymi mówiłem, wielokrotna reprezentantka Polski, proszę Państwa, kobieta o wielkich uprawnieniach sportowych, Akademia Wychowania Fizycznego w Katowicach, proszę Państwa, z wielkoma, wieloma kwalifikacjami sportowymi i osiągnięciami pracy w szkole, musiała odejść. To jest tragedia ludzka. To jest tragedia ludzka. Przecież w piśmie, które jest kierowane do komendanta wojewódzkiego policji, wyraźnie pisze, że Urząd Gminy w Staszowie występuje, zaplanowano cztery etaty merytoryczne, w tym komendant straży. Ale to jest wstępne zatrudnienie. Wstępne. I w tym piśmie to pisze. Bo nie uda się czterema etatami to zrobić. Proszę Państwa, rozmawialiśmy, pan burmistrz też to potwierdzał, że można skrócić koszty utrzymania budynku, bo to, że dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje ochrona budynku, to jest prawda i prawdą jest, że powinno się nad tym zastanawiać, żeby skrócić te koszty. Można. System monitorowania, o którym mowa i którym głównym motorem, bo z tego co ja rozumiem przez komisję, pan burmistrz tutaj właściwie głównym motorem to są, jest monitoring, gdzie będzie potrzebna kadra do tego, żeby ten monitoring obsłużyć. Wiemy o tym, że są możliwości dofinansowań choćby z PFRON-u, zatrudnienie ludzi. Mamy bardzo dużo wykształconych ludzi o niepełnosprawności i ludzi starszych, którym brakuje dwa, trzy lata do emerytury i chętnie można by ich wesprzeć w tym, żeby dać im pracę, żeby spokojnie do tej emerytury doszli. Połączyć ten system monitorowania z policją, proszę Państwa, i mamy opanowane bezpieczeństwo. Mamy opanowane bezpieczeństwo. Ja prowadziłem rozmowę z wysokiej rangi policjantem, Warszawy, który ma korzenie staszowskie, jest staszowianinem, który tłumaczył. Służby dodatkowe to jest sto pięćdziesiąt złotych dziennie. Dwóch policjantów. Proszę Państwa, policja jest chętna, tylko kwestia polega na tym, na ile jesteśmy w stanie ich wesprzeć. Ja uważam, że te pieniążki, które tutaj udało się wygospodarować panu burmistrzowi, można by przeznaczyć w tym kierunku, byłoby ich znacznie mniej niż
Krótko się odniosę do tego, co jeszcze nie zdążyłem powiedzieć. Na jednej z komisji mówiłem, że <clears throat> służb różnego typu mundurowych i niemundurowych, żeby dyscyplinować i, i powiedzmy wymagać od ludzi przestrzegania prawa jest, jest u nas bardzo dużo. Powołanie Straży Miejskiej również wiąże się z tym, że jest to służba mundurowa. A więc jeżeli to jest służba mundurowa, musi wywierać określone naciski, restrykcje na mieszkańców naszej gminy. Bo jeżeli to będzie. A więc powołujemy kolejny, kolejny aparat, kolejną służbę ucisku, który jest skierowany na mieszkańców. W sytuacji, kiedy mamy tak duże bezrobocie, gdzie ludzie nie mają pieniędzy, sięgamy jeszcze po dodatkowe pieniądze, żeby od nich egzekwować. A więc będzie się rodził kolejny jakiś bunt wewnętrzny, że chcemy tych mieszkańców dalej dyscyplinować i przywoływać do porządku. Myślę, że nie tędy droga. Jest wiele innych przepisów administracyjnych, gdzie pewne zasady, zasady porządkowe przestrzegania określonych norm, które reguluje, można to wyegzekwować w sposób bardziej łagodny, poprzez perswazję, rozmowy, a nie poprzez
Ma działać, ma być umiejscowiona w strukturze Urzędu Gminy. Zgodnie z artykułem sześć ustęp dwa ustawy, w takim przypadku szczegółową strukturę organizacyjną straży określa regulamin straży nadawany przez burmistrza i taki zapis jest w uchwale. To też tutaj statutu być po prostu nie musi. Drugi e, zarzut, który padł ze strony pana radnego, zarzut naruszenia artykułu piątego i artykułu trzydziestego piątego ustawy o samorządzie gminnym, jakoby nie przeprowadzono konsultacji. Ja zwracam uwagę, że te przepisy tyczą się powoływania jednostek pomocniczych, a nie jednostek organizacyjnych. A jednostki pomocnicze w naszej gminie to są sołectwa i ośrodki.
Szanowni Państwo, cieszę się z tego, że w trudnym czasie i o tym rozmawiamy. Bo ja, ja Państwu powiem tak, ja jestem przeciwko Straży Miejskiej.
Ale w takim rozumieniu Straży Miejskiej, jak co niektórzy to, to, to chcą, żeby ona była wykrocznie. Jestem przeciwko Straży Miejskiej, która będzie chodziła po rynku i specjalnie łapała, dawała mandaty za krzywo zaparkowany samochód. Jestem przeciwko Straży Miejskiej, która będzie stała na ulicy Mickiewicza czy rynku, żeby, żeby łapać, łapać prędkość i dawać mandaty. To już są zadania policji. My, to jest zadanie rządowe. My mamy dość zleconych zadań rządowych, na których nas nie stać. Ja chcę, żeby Straż Miejska, w cudzysłowie nazywam porządkowa, bo Straż Miejska z ustawy wynika. A to jest zadanie nasze, gminne. I nie daje sobie z tym rady. Nie dają sobie urzędnicy z tym rady. I ciągle powtarzam, ten trzeci najważniejszy element, którego nie chcecie Państwo do końca zauważyć. Pomoc w rozwiązywaniu spraw administracyjnych, porządkowych, przymuszaniu, czasami pomoc, pomocy w naprawieniu tego, co ktoś robi źle od lat. Bo jakie skutki mamy tego, że podpisane zostały umowy w dziewięćdziesięciu procentach na, na odbiór śmieci? Jak teraz pięćdziesiąt procent nie płaci tego śmieci. I opłaty są tak niskie, że egzekucja w sposób administracyjny jest droższa niż, niż, niż tą zbiórka. Przy pomocy Straży Miejskiej łatwiej nam będzie. Wierzę w to, dlatego w tym czasie pod uwagę. Dlatego, że znalazłem sposób sfinansowania grupy osób, pracowników Urzędu Miasta i Gminy, którzy będą mieli statut, status Straży Miejskiej. Gdybym chciał i miał taki zamiar, to bym dzisiaj powiedział, tak, Straż Miejska jest mi po to, mam odwagę mówić o takich rzeczach, żeby przyniosła mi milion złotych przychodu rocznie. Nie byłoby to dosłownie do zrealizowania. A ja mówię, że spodziewam się, że to będzie dwadzieścia tysięcy. Tylko, bo chciałbym, żeby były upomnienia, pouczenia. Odejdziemy od ochrony budynku i to są fakty. dziewięćdziesiąt tysięcy było w tym roku, teraz będzie więcej, do stu dwudziestu, bo zmieniły się przepisy, jeżeli chodzi o zatrudnienie e, tych grup inwalidów w zakładach pracy chronicznej. To mówimy o pracownikach, którzy tak to będą wykonywać. Trzy, może cztery etaty. Ja zakładam, że to będą strażnicy plus dwa etaty, o których mówię. Czyli cztery etaty i dwa. I jak ktoś mówi, że dalej nie wie o, o co chodzi, to ja mówię. Cztery etaty strażników, dwóch pracowników i mówiłem na tym na komisjach. Nie trzeba mi mówić, że, że jest światło, bo ja o tym mówiłem.
Że chcemy sfinansować stanowiska pracy dobrowolnej. Zbudowanie tej straży, straży miejskiej, mówię w cudzysłowie, będzie nie dzisiaj, jutro. Będzie budowane do czasu, kiedy powstanie monitoring. Bo trzeba dokonać naboru, właściwego naboru. Trzeba dokonać również wyposażenia i zakończyć inwestycje infrastruktury tam, gdzie będą kamery. To tylko część, bo przecież mówimy o kamerach, ale w programie nie mamy całej rozdzielni, gdzie będziemy mogli połączyć z policją, bo to jest uzgodnione z policją. Policja nie weźmie na swoje barki też dwudziestu jeden kamer, monitorowania, dyżurny ma to dziecinnie. Ale będą też podpięcia. Chciałbym, żeby Staszów był na tyle uporządkowany, żebyśmy mogli nawet pamiętanie Tadeuszu nie zarabiać na parkowaniu, na zbieraniu opłat, tylko ucywilizować to parkowanie. Żeby te koszty poboru tego pokryły to, że będzie tam większy ład i porządek.